Raz, dwa. Dobra. Nie o zemstę wołają, lecz o pamięć. Jeśli bym o nich zapomniał, Ty, Boże na niebie, zapomnij o mnie. W imieniu członków i sympatyków Konfederacji Korony Polskiej witam Państwa na skromnej uroczystości mającej na celu upamiętnienie 80. rocznicy Krwawej Niedzieli i oddanie hołdu ofiarom rzezi wołyńskiej. Tak. 80 lat temu Krwawa Niedziela stanowiła apogeum, najtrafniej rzec by można, ludobójstwa na ludności polskiej na Wołyniu. Śmierć, którą ponieśli nasi rodacy, zadana była metodami, które trudno nazwać barbarzyństwem. To było wręcz bestialstwo. Musimy o nich pamiętać. Zanim poproszę o zabranie głosu pierwszego z mówców, chciałabym się z Państwem podzielić taką krótką, osobistą moją refleksją. Moja edukacja zarówno podstawowa, jak i średnia przypadła na dekadę lat 80. I wówczas na lekcjach historii uczono, że za Katyń odpowiedzialni są Niemcy, a o Wołyniu nie mówiło się wcale. O tej straszliwej rzezi dowiedziałam się w domu rodzinnym od mojej mamy, która była rodowitą kresowianką. I z takim przykazaniem, żebym w szkole się o tym nie chwaliła swoją wiedzą, ponieważ o tym mówić nie wolno, nie było wolno. Dziś żyjemy, zdawałoby się, wolnym od jarzma komunizmu kraju, a jednak temat ten bywa nierzadko zamilczany, bagatelizowany, relatywizowany. Poproszę o zabranie głosu członka Rady Naczelnej Konfederacji Korony Polskiej, panią Irenę Cebelińską.
Przeczytam wiersz świadka wydarzeń Ani Turkównej, Rzeź wołyńska. Zrazu dochodziły posępne słuchy, że po wsiach popi krwawe święcą noże. Spod ziemi, z głębi szept dochodził głuchy, że wkrótce Wołyń krwią się rozgorze. Myśmy ku niebu podwrócili twarze, może nas Pan Bóg tak bardzo nie skaże.
Aż w styczniu przyszły niepojęte wieści, że w Berezeńskim wyrżnięto rodzinę, że śmierć wokół strasznych zadana boleści, że to bulbowcy, bulbowcy, nikt inny, że przysięgają krwawe wryci topory, które polskie, wszędzie, gdziekolwiek polskie przechodziły stopy. Może to tylko zemsta osobista? Może się zbrodnia nie powtórzy więcej? Niestety, jeden wypadek, 100, 300, potem 10, tak, 10 tysięcy. Straszne, szatańskie, piekielne rzemiosło, poczęte w jadzie serc wyrosło. Co dzień na polskie wioski, zagrody, nocna wataha leci jak Tatarzy. Szybko ucieczką ratują się młodzi, pod nóż zbójecki gardła dają starzy. Rozpaczy lament zarzynanych dzieci, cały świat chyba wrzeszczy wzdłuż obleci. Jak tu się bronić, gdy dzikie tysiące na polskie sioła suną jak upiory. Już na dach miotają strzały gorejące, już w ruch poszły widły i topory. Dobywa bramy tłum żądny rabunku, znikąd pomocy, nadziei, ratunku. 43. Całe miesiące na miedzach, krzakach śpią polskie rodziny, bo zewsząd im grożą watachy wyjące i krwi spragnione mordują bez winy. Zewsząd żarem morze się rumieni, straszliwy ognia blask wśród łąk zieleni. Ośrodek Huty Stefańskiej rozbity, żal serce ściska, opadają dłonie. Rozpacz i żałość ogarnęła szczyty i coraz bardziej krąg pożarów płonie. I z dniem się każdym gorsze wieści niosą, a topory krwawe ociekają krwi rosą. Znikąd litości, pomocy, pociechy, w ciemności wpatrzone oczy pełne grozy. Trzeba porzucić własne stare strzechy. Dawajcie wozy, zaprzęgajcie wozy. W głowach nieszczęsnych jedna myśl urasta. Zostawić wszystko, uciekać do miasta. Od tej pory dniem białym i nocą płyną jak fala wygnańców gromady. Na miejskim bruku już koła turkocą, jak niedobitki wracają, jak dziady. Stracona ziemia, dobytek, nadzieja, nieszczęsne serce zawodzi, szaleje. W każdym pokoju, oborze, kąciku gnieżdżą się ludzie, mieszkają biedacy. Iluż to osób bez liczby, bez liku szukają mieszkań, pożywienia, pracy. Nikt się nie troszczy o zbiegłe tysiące, jednako złote co dzień wstaje słońce. Żadnej tu polskiej nie ma fasady, nikt sobie nędzą nie zaprząta głowy. Władze przemądrzej udzielają rady, jedźcie do Niemiec, już transport gotowy. Poszły tysiące na lep, na stracenie, jak mary ludzie snują się, jak cienie.
Cóż robią nasi najbliżsi Polacy? Dzielą się kątem, chlebem i strawą. Zbierają wieści, szukają pomocy, uciszają serce, które broczy krwawo. Jeśliś ciekaw, co złość ludzka może, pójdźmy razem do szpitalnej sali. Leżą tam pokotem, pocięci przez noże, bez oczu, kończyn i jak płótno biali. Z stosu waty i krwawych bandaży wypalane sterczą resztki twarzy. Widzę jak dzisiaj straszliwą ofiarę, wypalone oczy, z twarzy jedna rana, ciała pomarszczone, obolałe, szare, przez szczękę blizna bagnetem zadana. To jedna z ofiar z Janowej Doliny. Nie mogę o tym mówić, łzami z oczu płynie.
Bardzo dziękujemy za ten piękny wiersz. Teraz przed Państwem pan Andrzej Ochał, historyk amator, badacz historii Kresów Wschodnich oraz losów Kresowian.
Szanowni Państwo, zebranie się dzisiaj w takim miejscu i tego dnia powinno być przede wszystkim refleksją. A z przykrością stwierdzam, że niestety nie jest, bo przed chwilą jedna z pań, która przysłuchiwała się przez moment naszej rozmowie, raczyła splunąć, co pokazuje, że tej refleksji zdecydowanie nam brakuje i dystansu do tej refleksji. Są w historii Rzeczpospolitej. Historia Rzeczpospolitej składa się z wielu bardzo wyrazistych wyrażeń. Część z nich jest dla nas powodem do dumy, duża część jest dramatyczna, ale są też wydarzenia, które ciężko nam sobie po prostu wyobrazić, o których ciężko nam myśleć i które jako społeczeństwo mimo wszystko wypieramy z naszej świadomości. A postępować tak nie możemy, bo historia zawsze wystawia rachunek. Zawsze. W dalszej perspektywie zawsze się to upomni. I dotyczy to nie tylko naszej historii. Dotyczy to historii ludzkości. Dotyczy to zbrodni w Wandei, która została zapomniana przez Europę. Dotyczy to eksterminacji chrześcijan w Turcji, też zapomnianej przez cywilizowany świat. I dotyczy to niestety, z przykrością to stwierdzam, zbrodni ludobójstwa na Wołyniu. Zbrodni tak potwornej, że nie tylko trudno ją nam sobie wyobrazić, uzmysłowić, ale ciężko ją osadzić w jakichkolwiek kategoriach postrzegania człowieczeństwa, bo to, co się tam wydarzyło i sposób, w jaki się wydarzyło, jest sprzeczny z jakąkolwiek istotą człowieczeństwa właśnie.
Józef Piłsudski powiedział kiedyś dwa takie zdania, że naród, który nie dba o swoją pamięć, przestaje być narodem. Inne zdanie, naród, który nie pamiętał swojej przeszłości, nie jest godzien teraźniejszości, nie ma przed sobą żadnej przyszłości. A dzisiaj jeszcze nasuwa się jeszcze jedno skojarzenie, że ktoś, kto nie potrafi upomnieć się o własną godność, nie uzyska też szacunku. Musimy pielęgnować pamięć o tragedii, która wydarzyła się 80 lat temu na Wołyniu i musimy się też o nią upominać, żeby nigdy nie została przysypana ziemią, tak jak kości naszych rodaków, które do dzisiaj na tym Wołyniu niepochowane spoczywają. Bardzo bym chciał, żeby zbrodnia, żeby 80 lat po tej zbrodni pojawiało się równolegle ze słowem pojednanie, które jest ważne, ale pojawiała się refleksja. Dlaczego tak się stało? I czy na pewno nic takiego nie wydarzy się w przyszłości? Dramatem tamtych czasów, tamtej zbrodni było też to, że ofiarą zbrodni na Wołyniu byli prości ludzie, bardzo prości najczęściej ludzie, ale ludzie, dla których Druga Rzeczpospolita była największą świętością. Ona była dla Wołynia największą świętością i tragiczne jest to, że wtedy Rzeczpospolita, już tylko podziemna, bo od 1939 roku Rzeczpospolita tkwiła tylko w podziemiu, nie potrafiła najpierw ich uchronić, nie potrafiła ich ostrzec, nie potrafiła o nich zawalczyć. I to była pierwsza tragedia. Druga nastąpiła 60 lat później, w latach 90., kiedy wydawało nam się, że już jesteśmy wolnym krajem. I znowu się okazało, że o Wołyń nie potrafimy się upomnieć, że znowu chowamy Wołyń gdzieś do jakiejś szuflady. I nie posunę się do stwierdzenia, że dzisiaj mamy trzecią odsłonę tego dramatu, kiedy w 80. dokładną, w 80. okrągłą rocznicę zbrodni na Wołyniu też próbuje się nam wmówić, że może to jeszcze nie czas, że może jeszcze poczekajmy.
Nie możemy czekać. Musimy pamiętać i przypominać o Wołyniu. Dla nich, dla tych, którzy spoczywają gdzieś w ziemi niepochowani. Musimy też to przypominać dla nas, dla naszej narodowej godności i szacunku, dla naszej historii. I musimy to przypominać dla przyszłości. Dla przyszłości naszej jako ludzi, bo ludzie, społeczeństwo, które nie opiera swojej przyszłości na prawdzie i na uczciwości, nie dojdzie donikąd. Dlatego konieczne jest przypominanie o Wołyniu. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Bardzo proszę teraz o zabranie głosu pana Sławomira Szelę, członka Komitetu Politycznego Konfederacji Korony Polskiej.
Dzień dobry, szanowni państwo. Szczęść Boże. Ja bym zaczął od przeczytania paru zdań. Syn Franciszka i Michaliny, lat 12-13, zamordowany z matką, bratem Mieczysławem i siostrą Józefą w czasie ataku na kolonię Górów Duży w dniu 11 lipca 1943 roku dokonanego przez bojówkę UPA Martyniuka i okolicznych chłopów ukraińskich z gminy Grzybowica i Poryck. Jego ciało leżące w mieszkaniu zostało odnalezione przez brata Wojciecha. Utracki Mieczysław, syn Franciszka i Michaliny, lat 16 na 17, zamordowany z matką, bratem Stanisławem i siostrą Józefą w czasie ataku na kolonię Górów Duży w dniu 11 lipca 1943 roku, dokonanego przez bojówkę UPA Martyniuka i okolicznych chłopów ukraińskich z gminy Grzybowica i Poryck. Jego ciało leżące w mieszkaniu zostało odnalezione przez brata Wojciecha. Utracka Józefa, lat 36, córka Franciszka i Michaliny, zamordowana z matką i braćmi Mieczysławem i Stanisławem w czasie ataku na kolonię Górów Dużych w dniu 11 lipca 1943 roku, dokonanego przez bojówkę UPA Martyniuka i okolicznych chłopów ukraińskich z gminy Grzybowica i Poryck. Jej ciało leżące na podwórzu odnalazł jej brat Wojciech. I tak mógłbym czytać jeszcze paręnaście razy. To jest moja najbliższa rodzina zamordowana 11 lipca 1943 roku.
Szanowni Państwo, dzisiaj piękne słowa, pojednanie, mamy wybaczyć. I nam się wmawia, że my, katolicy, mamy coś wybaczyć. Pytanie z tego punktu katolickiego, kiedy nam się wybacza? A nam się wybacza wtedy, jeżeli spełnimy sakrament pokuty. Czy ktoś pamięta 5 warunków dobrej spowiedzi? Rachunek sumienia, żal za grzechy, mocne postanowienie poprawy, spowiedź szczera i zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. Ci ludobójcy i czciciele ludobójców, oni nawet sumienia nie mają, a rachunek sumienia jest im obcy. Oni nawet tego pierwszego punktu warunku dobrej spowiedzi nie zrobili, a wręcz odwrotnie. Czczą tych morderców i ludobójców, tych dzieci, matek i starców, nie tylko mojej rodziny, ale rzeszy, rzeszy Polaków. Nie będzie pojednania, jeżeli nadal będą czczeni ludobójcy i mordercy mojej rodziny. Ofiary upominają się o pamięć, prawdę, zadośćuczynienie i godny pochówek. A wszystko w tej chwili jest w odwrocie. Każą nam zapomnieć, każą nam nie czcić, nie mamy możliwości odkopać i pochować naszych bliskich, a już o zadośćuczynieniu to już nie wspomnę. Pamięć tkwi w nas. Myślę, że każdy, kto będzie pamiętał, będzie o to bogatszy, o to doświadczenie. Myślę, że wszyscy razem tutaj zebrani będziemy o tym pamiętać. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Teraz poproszę o parę słów pana Konrada Niżnika, przewodniczącego Konfederacji Korony Polskiej w Gdyni.
Szczęść Boże, drodzy Państwo. Jeśli idziemy na groby naszych bliskich, tak, idziemy na cmentarz, to jesteśmy pełni zadumy, spokoju, ciszy.
Ale tak możemy się zachowywać, kiedy są groby. A tu w tym przypadku grobów nie ma. I dlatego chcemy głośno krzyczeć. Chcemy pokazać swój żal, chcemy pokazać swoje niezadowolenie, chcemy pokazać tą niesprawiedliwość. Proszę Państwa, to nie byli jacyś chłopcy, to nie byli jacyś pastuszkowie, to nie byli jacyś rolnicy, którzy mordowali. Historycy mówią, że w większości UON i UPA to była policja ukraińska, która służyła Niemcom. To nie był żaden przypadek, to nie było, że oni się gdzieś spotkali i sobie coś tam zaplanowali w stodole. To była na dużą skalę zakrojona akcja ludobójstwa, mordowania z taką stanowczością i z taką brutalizacją, że to każdemu normalnemu człowiekowi nie przyjdzie na myśl. I szanowni Państwo, my mamy zapomnieć, my mamy wybaczać, my mamy nadstawiać karku. Spytajcie naród izraelski, czy on by wybaczył komukolwiek za Holokaust. Wtedy państwo polskie potrafiło to uczcić. Postawili muzeum w Warszawie za 320 milionów złotych. A co zrobił nasz rząd? To ja Państwu przypomnę. W zeszłym roku prezydent Duda wręczał wiązankę, taką skromną tutaj jak jedna z nich. Co zrobił premier w tym roku? No znalazł dwa kawałki drewna, no i w pośpiechu zbudował krzyż. Dobrze, że krzyż. I to są te obchody, drodzy Państwo, z okazji 80 lat ludobójstwa Polaków przez Ukraińców. Prezydent Duda jeszcze powiedział inne ciekawe zdanie. I tu naprawdę, drodzy Państwo, proszę mieć to na uwadze, bo zaczyna się odwracanie historii. I o czym mówię? Powiedział mniej więcej coś takiego, że my wiemy, że to byli mordercy, ale dla tamtych ludzi w tamtych czasach walczyli z innym wrogiem, dla nich są to bohaterzy. To mówi prezydent Polski. Mnie, drodzy Państwo, nie interesuje, dla kogo Jest bohaterem. Ta czy inna osoba, która mordowała Polaków. Ja oczekuję od prezydenta Polski, polskiej racji stanu, żeby w słowach jasnych, klarownych, żołnierskich potępił z całą stanowczością tamte zachowania. A nie możemy teraz tutaj w myśl poprawności politycznej, nie możemy robić jakichś umysłów, bo nie wypada, bo jest wojna na wschodzie. Drodzy Państwo, ta wojna to był najlepszy czas, żeby załatwić swoje interesy. Ja wiem, że to źle brzmi, ale polityka zagraniczna to nie jest romantyczna kolacja. To nie jest patrzenie sobie w oczy dwoje kochanków. Polityka zagraniczna to jest kwestia interesów. I był moment, żeby załatwić pewne sprawy, jak choćby ekshumacje, których żądamy. A co mamy w zamian? No w zamian, drodzy Państwo, jesteśmy sługami narodu ukraińskiego. Oddajemy całą swoją broń i inne rzeczy. Episkopat, bo nie chcę przedłużać, drodzy Państwo, mówię to z wielkim bólem. Nie stanął na wysokości zadania w pseudopandemii, nie stanął i teraz. Jeśli byliśmy na obchodach centralnych w Warszawie w tą sobotę, jest tu koleżeństwo, które też było. Idziemy ulicą Miodową i jest centrum luterańskie, jakkolwiek, nie wiem co tam się odbywa, i 100 metrów dalej jest siedziba arcybiskupów warszawskich. I pierwsza myśl moja jest taka, że to może ci heretycy od Lutra wymyślili ten list i wymyślili tą całą szopkę w postaci przebaczenia i pojednania. Komu mamy przebaczać? Z kim mamy się pojednywać? Na kłamstwie? To nie jest fundament. Jedynie prawda się zawsze obroni i na prawdzie można cokolwiek budować. Dlatego, drodzy Państwo, domagamy się upamiętnienia ofiar. Nie chcemy klepania po plecach, nie chcemy pustych gestów. Chcemy konkretnych działań. Ekshumacja zwłok. Zakaz używania w naszym kraju symboli UPA, OUN i wszystko, co jest z tym związane.